Żałuję, że jak ja startowałem jeszcze wiele lat temu, to że czegoś takiego nie było, nie?
Ale znowu kiedyś też były takie fajne w takich tubkach, te Dreamtany takie. One za to y, można było być bladym jak ściana i zawsze się uzyskiwało super kolor, nie? Więc mi się na przykład podobały. Myślę, że te, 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 te w tubkach takie, ten Dreamtan to, by, to bodajże był.
Tak.
On jeszcze był taki z takim delikatnym brokatem czy coś. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pogadajmy o Radek Słodkiewicz, a dzisiaj pogadamy sobie o nowych zawodnikach, o, o tych wszystkich osobach, które chcą wystartować pierwszy raz na, na zawodach.
Michał Karmowski.
Chciałbym do tego nawiązać, dlatego że jesteśmy świeżo po, po moich zawodach, po Słodkiewicz Classic, gdzie też oczywiście była kategoria dla debiutantów, dla tych, którzy dopiero debiutują, że tak powiem, na scenie i przez to gdzieś jakiś mam trochę refleksji. Myślę, że Ty też możesz wrócić do swoich debiutów, powiedzieć, jak to, jak to było kiedyś, na co się zwraca uwagę. Tym bardziej, że teraz wszyscy mam wrażenie, że mają tą świadomość, że e, trzeba podchodzić do takich zawodów bardzo profesjonalnie, trzeba zadbać o wszystko, e, a cały czas widzę, że jednak nie wszyscy podchodzą tak, jak, jak powinni i potem czasami nie wygląda to tak na scenie, jak, jak powinno wyglądać. Oczywiście wiadomo, że forma jest najważniejsza i że, że jakby tą formę trzeba zrobić w domu i przywieźć ją na zawody. Natomiast niestety mam takie wrażenie, że czasami ta forma nie wystarczy, że ludzie, że tak powiem, zapominają chociażby o pozowaniu, o dobrym przygotowaniu, chociażby koloru, dobrym bronzerze i tak dalej, i tak dalej. Więc chętnie na ten temat z Tobą dzisiaj porozmawiam.
Dobra, a ja podejmuję rękawice i zacznę od słów, które zawsze powtarzałem, jak zgłaszał się do mnie ktoś z pomysłem właśnie, że chce wystartować w zawodach. Bo przygotowanie do zawodów jakby jest jedną sprawą i to jest oczywiście twój wkład, twoje zaangażowanie, twoja determinacja w dążeniu do celu, konsekwencja i w treningu, i w pilnowaniu diety, ale są czynniki, na które nie masz wpływu, jak chociażby genetyka, rozkład kośćca i tak dalej. I dlatego zawsze mówiłem takim osobom, żeby jeżeli mają taki pomysł na wystartowanie w zawodach, żeby zrobiły sobie zdjęcie w pozach obowiązkowych i porównały je do zawodników top sześć zawodów, w których oni chcą startować. Czy ten kościec, czy ta rozłożystość obojczyków, wąska talia, czy długość na przykład kończyn dolnych w stosunku do torsu są odpowiednie i są porównywalne do tych zawodników, którzy stoją na scenie. Bo często jest tak, że wiesz, chodzą osoby na siłownię i na siłowni mówią, słyszą od innych kolegów, koleżanek, że a super wyglądasz, mógłbyś wystartować w zawodach, nie? Zobacz, to jest zdjęcie tam kogoś, wyciągają telefon, on wystartował na zawodach i zdobył, nie wiem, drugie, trzecie czy pierwsze miejsce, zobacz jak ty wyglądasz, nie? Tylko że nie bierze się pod uwagę właśnie takich czynników, tej, tych estetycznych, tych, które tak naprawdę cię predysponują do tego, żeby być zawodnikiem czy kulturystyki, czy nie wiem, classic physique, czy startować w bikini nawet. I to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, która bardzo mnie razi zawsze, to jest pozowanie. To jest coś, co uważam, że naprawdę bardzo mocno kuleje nawet u topowych naszych zawodników, którzy już startują nawet za oceanem i nie mają tego opanowanego w stu procentach. I to jest, uważam, największy strzał w kolano. Ja dzięki temu, mogę powiedzieć, wygrałem moje debiuty tak naprawdę z Marcinem Pawłowskim, z którym, no, obaj wiemy dobrze, no nie miałem prawa wygrać, ale Marcin tak fatalnie pozował, że po prostu ja...
No ja znowu dwa razy przegrałem tytuł Mistrza Świata przez złe pozowanie, nie? Także no, tym bardziej, że kiedyś tam w, w I F B B było oceniane na równi pozowanie z, z innymi rundami, no i niestety wypadałem tam <laughs> bardzo słabo i, i dwa razy e, byłem na pierwszym miejscu, a spadłem na trzecie, nie?
No, no to...
Więc no to jest.
I teraz wiem, dlaczego mnie tak cisnąłeś zawsze o pozowanie, jak do ciebie przyjeżdżałem. Mówiłeś, że pozowanie to podstawa. I naprawdę, ja uważam, że tak jest. I nawet wiesz, to nie patrząc na zawodników tylko, którzy debiutują, a tak jak powiedziałem, na już doświadczonych zawodników i w Polsce, i za granicą często widać te braki w pozowaniu, nie? I to jest takie aż naprawdę rzucające się mocno w oczy i dyskredytujące już na samym początku, bo widzisz fajne umieśnienie, ładny kościec, wszystko, no i nie ma tej prezencji scenicznej, nie?
Tak, tak, tak.
Tego uśmiechu, tej takiej, mówię, no, tych ruchów takich płynnych, dopięcia w szczytowym momencie, to uważam wszystko jest naprawdę bardzo ważne. No i kolejna rzecz, o której ty wspomniałeś, to bronzer.
Może, może, się, może się jeszcze właśnie zatrzymałem trochę na tym pozowaniu, bo wiesz, ja to też zawsze mówię tak, że, że to pozowanie jest, można powiedzieć, bardzo istotne, bo to jest tak naprawdę część jakby całego procesu przygotowania do zawodów, nie?
Oczywiście.
I ja też widzę nawet nieraz u swoich zawodników, że oni po prostu nie pozują, bo są zmęczeni, bo, są, bo muszą zrobić cardio, bo muszą zrobić trening, wiadomo, jeszcze pracują i tak dalej i jakby na te pozowanie nie, niekoniecznie zostaje im czas, a jak zaczynają pozować, to tam ostatnie dwa tygodnie przed zawodami. No i najczęściej jest tak, że przez te dwa tygodnie niczego się nie zrobi. Więc ja też wszystkim mówię, żeby nawet w tym off-seasonie trochę popozować, żeby te ruchy były takie przede wszystkim bardziej naturalne i żeby kontrolować po prostu wszystkie mięśnie. Często jest tak, że ci początkujący zawodnicy, wchodząc na scenę, wiadomo, że starają się napiąć jak najmocniej, za mocno nawet, no bo to wiadomo, nie ma też takiego przełożenia, nie chodzi o to, żeby się spiąć naj, najsilniej na świecie, bo tego nie widać po tych mięśniach, ale na przykład jak tam nie, nie robią gdzieś, nie wiem, bicepsy przodem na przykład, to zapominają często o tym, że trzeba też napiąć nogi.
Tak.
Jak znowu gdzieś tam coś stoją i ktoś im krzyczy napnij nogi, to napinają nogi, a puszczają inne grupy mięśniowe, więc e, chociażby na przykład też trzymanie talii, słuchajcie, to też jest bardzo istotna sprawa, bo teraz, kiedyś na to może troszeczkę mniej Mniej patrzyli sędziowie, natomiast teraz wiadomo, że kontrola talii, brzucha jest bardzo, bardzo istotna, no i nie ma wytłumaczenia, że ktoś jest, nie wiem, większy, ciężki, zrobił duże ładowanie, dużo zjadł i przez to ma, ma brzuch. To, to sędziów nie interesuje, trzeba tak robić, żeby to kontrolować.
Dokładnie.
Ja zawsze daję też, też za przykład Jaya Cutlera, który na przykład jak wychodził na scenę, jakbyście sobie zobaczyli gdzieś tam filmiki z mister Olympia, to u niego ten brzuch jest cały czas taki sam. On oddycha oczywiście przeponą, tam nie ma momentu, żeby on się gdzieś, gdzieś zapomniał. Ten brzuch jest po prostu jak deska przez cały czas, więc to jest dla mnie jakby mistrz, jeżeli chodzi o, o utrzymanie talii. Dlaczego mówię też o tym pozowaniu? Dlatego, że często też się spotkałem, że wiele osób wygląda świetnie, wygląda, jest w bardzo dobrej formie, ale wchodząc na, na zawody, wchodząc na scenę, nie potrafią już tego, że tak powiem, przekazać i często na tym backstage'u widać osoby, które powinny od razu wygrać, wejść i wygrać, a one nie wygrywają i potem się dziwią dlaczego, że przegrałem z takim czy, czy z takim. Niestety ta prezencja na scenie to jest taka iluzja i ci sędziowie oceniają tą iluzję, więc pamiętajmy też to, że nie zawsze to, co nam się wydaje, że mamy pokazać, jest, jest ważne. Ja zawsze na przykład zwracam uwagę że często u chłopaków, którzy tam na przykład robią, nie wiem, triceps bokiem, na przykład i się bardzo mocno starają ten triceps napiąć i tak dalej. A to jest na przykład, mówię, bardzo taka sylwetkowa pozycja, w której o wiele ważniejsze jest chociażby to, jak wygląda brzuch, czy on, czy on odstaje, czy nie odstaje, czy jest napięty, czy nie, jak wyglądają barki w stosunku do, do nóg, a ten triceps to jest przy okazji, to żaden sędzia nie patrzy na to tylko jak wygląda ten triceps. Tak samo jakaś klata bokiem. Ludzie się starają pokazać, że mają największą rękę na świecie, a tak naprawdę ta ręka robi najmniejsze wrażenie, więc jakby wiadomo, że trzeba patrzeć na jakby, pamiętajcie, że w kulturystyce trzeba patrzeć jakby na całokształt, na całą sylwetkę, a to, że nawet czasami się nazywa poza bicepsy przodem, czy klatka piersiowa bokiem, to nie znaczy, że te mięśnie są jakby akurat oceniane, więc jakby ten całokształt jest znacznie, znacznie ważniejszy. No i też to, co zwracam uwagę też często, to jest to, że nie wszyscy robiąc taką samą pozę wyglądają równie dobrze, więc trzeba też szukać dla siebie alternatywnej pozycji, tej pozycji. Nie? Czyli na przykład powiedzmy, nie wiem, bicepsy przodem. Jedni stają tak typowo frontalnie, mają nogi razem, inni mogą trochę tą nogę unieść, jeszcze inni delikatnie skręcają tułów, inni robią taki opad tego tułowia, na przykład w kierunku tej nogi, która jest delikatnie uniesiona. Wszystko zależy od tego, jak wyglądacie, jakie macie chociażby, nie wiem, długości przyczepy mięśni najszerszych, jaką macie rękę, jaką macie talię, więc jakby fajnie jest, jeżeli ktoś tego nie ogarnia, to zwrócić się do, do jakiegoś zawodnika, który jest dobry w pozowaniu, który ma jakieś doświadczenie, żeby on właśnie wyłapał te, te mankamenty sylwetki i starał się przez dobre pozowanie je ukryć, a wyeksponować te, które są dobre. Więc myślę, że, że naprawdę taki też, można powiedzieć, komunikat dla wszystkich zawodników, tych głównie początkujących, żeby naprawdę zwracać uwagę na, na pozowanie, bo to jest bardzo istotne. Oczywiście inne kategorie również są, są ważne. Mówię tu kulturystyka czy kulturystyka klasyczna, to wiadomo, nie ma, nie ma znaczenia, to jest to samo pozowanie, ale również na przykład takie kategorie jak bikini, czy na przykład men's physique, czyli, czyli właśnie spodenkowcy.
Spodenki.
Słuchajcie, tam też jest bardzo istotne to, w jaki sposób się zachowujecie na scenie, jak, jak pozujecie. Dlaczego? No głównie też dlatego, że nie ma tam właśnie za wielu póz, więc bardzo istotne jest to, jakie wrażenie zrobicie, więc delikatne skręcenie biodra, czy delikatne rozstawienie szerzej lub wężej barków robi naprawdę mega robotę. Tak samo jeżeli chodzi o, o bikini, no to wiadomo, że można powiedzieć, że to są dwie takie kategorie najbardziej takie genetyczne, to co powiedziałeś na samym początku, że trzeba też ocenić się, że tak powiem, krytycznie, czy ja się nadaję do takiej kategorii, no to już na pewno bikini czy spodenki to To już albo się to ma, albo się tego nie ma.
Albo się nie ma.
Nie no, bo jak dziewczyna ma na przykład, nie wiem, za szerokie biodra, no to raczej do, do bikini nie da rady, no bo, no, no bo nie ma jak tego. Może być docięta, wszystko to i tak dalej, ale proporcji sobie nie, po, nie poprawi, a nie może tak dobudować sylwetki mięśniową, no bo już nie będzie wtedy bikini. Więc y, oczywiście stwierdzenie to, czy się nadaje, czy nie, czy genetyka moja pozwala, czy mój kościec pozw- pozwala na, na bycie dobrym zawodnikiem, to, to jedno, ale mówię też, y, dobre ustawienie się moim zdaniem jest jakby niedoceniane. To często widać na scenie, że, y, że ci, którzy nie pozowali, niestety nie są doceniani tak, jak powinni.
Ale też ja powiem z mojego doświadczenia i może potwierdzisz, może nie, że to pozowanie też pozwala uzyskać moim zdaniem lepszą gęstość mięśni na scenie. Że im więcej pozujesz, im częściej to robisz, im więcej jakby tygodni na to poświęcasz przed zawodami, to ta sylwetka później finalnie wygląda na taką bardziej zbitą, ziarnistą, taką, wiesz, mega dopracowaną, że te detale, ta separacja faktycznie jest.
Tak, no te, też mi się wydaje, że jeżeli chodzi o takie mocne pozowanie, to gdzieś te, szczególnie te ostatnie dni przed zawodami, to po, pomaga to się pozbyć tej resztki wody podskórnej i ta separacja się troszeczkę poprawia, nie? No jak, jak najbardziej, jak najbardziej, nie?
Dobra, no a z takich rzeczy już, bo powiedzieliśmy, co jest mega istotne, na co część pewnie zawodników początkujących, czy nawet tych dobrych zawodników nie zwraca uwagi. Natomiast wróćmy do tego, jak w ogóle zacząć, jak no
Bo może jeszcze powiedzmy dwa słowa właśnie o, o przygotowaniu skóry, brązowieniu i tak dalej, bo to też jest istotne. W sensie teraz na większości zawodów są oczywiście te kabiny natryskowe, gdzie robią jakby brązowienie takie na miejscu. I, i myślę tak, maszynowe.
maszynowe.
Myślę, że to jest bardzo fajna opcja, e, szczególnie dla osób takich, które nigdy wcześniej tego nie robiły, więc ja raczej bym starał się, że tak powiem, wykorzystywać to, bo wiadomo, robią to specjaliści e, i oni zadbają o to, żeby się dobrze wyglądało. Natomiast można też robić to oczywiście samemu, jakimiś bronze, bronzerami.
Czy dzień wcześniej już jakieś podkłady nastawiać i dzień, w dzień startu poprawiać, czy tylko w dzień startu, wszystko zależy jakby od, od bronzera i tak dalej, ale też zależy jakby od doświadczenia tego, czy to potrafimy robić. Więc często też się spotyka, że osoby, które robią to samo, są trochę poprzebarwiane, więc też myślę, że jeżeli ktoś nigdy tego nie robił, to też skorzystajcie raczej z pomocy fachowca, żeby ten kolor był dobry, bo jeżeli ten kolor jest źle dobrany, źle się prezentujecie na, na scenie, no to znowu też to wrażenie estetyczne jest gorsze. Również jeżeli chodzi o przygotowanie skóry do, do takiego brązowienia, to pamiętajmy, że wiadomo, że czy jakieś tam peelingi się robi i tak dalej, i tak dalej, ale to wiadomo, warto zapytać nie wiem, tydzień, dwa tygodnie wcześniej, jak to zrobić i po prostu przygotować się, tak powiem, bo pod te nakładanie tego bronzera, bo jakość skóry również ma znaczenie, nie?
Oczywiście, bo później albo bronzer spływa, albo nie spływa, e, albo tak jak powiedziałeś, jest więcej bądź mniej przerwa- przebarwień, albo w ogóle ich nie ma. I dlatego też ja uważam, że y, te wszystkie maszynowe e, brązowienia są naprawdę bardzo fajną sprawą i e, żałuję, że jak ja startowałem jeszcze e, wiele lat temu, to że czegoś takiego nie było, nie?
Ale znowu kiedyś też były takie fajne w takich tubkach, te Dreamtany takie. One za to e, można było być bladym jak ściana i zawsze się uzyskiwało super kolor, nie? Więc mi się na przykład podobały. Myślę, że te, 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 te w tubkach takie, ten Dreamtan to, to bodajże był, on jeszcze był taki z takim delikatnym brokatem czy coś, to moim zdaniem to wyglądało nawet lepiej czasami niż teraz, bo ci zawodnicy wszyscy wyglądali tak samo, że nie było takich różnic w tych kolorach, nie?
Tak.
Że, że jednak prezentowali się bardzo podobnie i lepiej było jakby oglądać. Plus mówię, e, takie mam wrażenie, że, że nie wiem, że ten kolor był naprawdę bardzo, bardzo dobry, nie?
Mi w tym całym procesie brązowienia najbardziej...
Tylko że się wszystko brudziło.
Tak, do, to teraz jest lepiej, ale m- mi osobiście w tym całym procesie brązowienia najbardziej się podobał ten zapach, bo on mi się kojarzył z adrenaliną, czyli y, już z rywalizacją na scenie i nie ukrywam, że już kiedy powiesiłem moje y, majtki startowe na kołku, y, ale przyjeżdżałem jeszcze na zawody jako widz czy jako sędzia też, to nie ukrywam, że wchodząc na backstage i słysząc to klepanie i ten zapach, tą woń unoszącą się w szatniach, naprawdę aż człowiek miał takie, taką gęsią skórkę, takie podniecenie, ekscytację.
<laughs> Tak, a teraz, a teraz jest lepiej po tym, że tak. Tak, tak, tak. Tak, tak. Bo teraz, bo, bo teraz już, już aż tak bardzo to nie pachnie, nie?
No.
Gdzieś tam troszeczkę czasami można wyczuć, ale to nie, nie ten zapach co kiedyś. Kiedyś się wchodziło na backstage, od razu biło po, po nozdrzach ten, ten zapach właśnie kulturystyki.
Tak. Ale dobra, wróćmy teraz do takich y, faktycznie rzeczy, które są istotne, jeżeli chodzi o przygotowanie. Jak zacząć taki w ogóle cały proces szykowania się do zawodów?
Słuchaj, no ja, ja przede wszystkim zawsze mówię e, osobom, które myślą o tym, żeby Przede wszystkim oceniły realnie szanse na, na samym początku, przygotowując się, nie? Bo niektórym się wydaje, że na przykład powiedzmy, nie wiem, jeszcze nie mają za bardzo mięśni, ale na przykład za rok sobie już wystartują, już będą mieli, mieli tą masę mięśniową. Więc wiadomo, że najważniejsza sprawa jest e, mieć tą masę mięśniową na, na optymalnym poziomie, bo niektórym też się wydaje, że do niektórych kategorii nie musimy mieć takiej masy mięśniowej, bo ktoś sobie wyobraża, że na przykład, nie wiem, Classic Physique to mogę być mniejszy, że na przykład w Men's Physique też nie muszę być taki napakowany czy taki bardzo dorzeźbiony, że jak startuję w bikini, no to ja nie muszę mieć żadnych mięśni, tylko troszeczkę, że tak powiem, wyglądać sportowo. A jak nie mam znowu formy, to mogę sobie wystartować w wellness na przykład i tak dalej. Więc y, oczywiście jest to błędne przekonanie i myślę, że najważniejszą sprawą jest, y, zaczynając przygotowania do zawodów, określenie, na jakim etapie mięśniowym się znajduje. E, Słuchajcie, szczególnie w Polsce ten poziom jest naprawdę wysoki. To, to, jak tam nieraz jeżdżę, kilka razy gdzieś byłem za granicą i oglądałem sobie zawody amatorskie, nie mówię o, o zawodowych, amatorskie, e, chociażby w Holandii czy, czy w Anglii, to powiem szczerze, że u nas w Polsce ten poziom jest bardziej wyrównany i naprawdę chłopaki czy dziewczyny wyglądają bardzo dobrze. Natomiast gdzieś tam za granicą często się zdarza tak, że dwóch, trzech zawodników jest bardzo dobrych, widać, że wiedzą, po co tu przyjechali, natomiast reszta jest taka trochę, można powiedzieć, typowi amatorzy z łapanki. No to u nas w Polsce można powiedzieć, że tak się raczej nie, nie zdarza, że tutaj raczej jadąc na zawody każdej rangi, musimy się nastawić na to, że, że, że ta rywalizacja będzie duża. I tu mówię głównie nie tylko pod kątem przygotowania jakościowego, rzeźby, definicji i tak dalej, ale też mówię od, pod kątem masy mięśniowej, nie? Że, że jednak faktycznie, że ci, którzy przyjeżdżają, myślę, że tych mięśni mają całkiem sporo. Więc jeżeli ktoś nie robi tego tylko po to, żeby sobie, ach, pojadę sobie na zawody, zobaczę, jak to jest, tylko po to, żeby gdzieś tam powalczyć, chociaż tam mówię, chociaż o ten medal czy, czy coś, no to musi sobie zadać pytanie, czy mam tej masy mięśniowej wystarczająco, czy nie. Jeżeli nie, to myślę, że warto sobie czasem odłożyć na trochę później ten start, żeby, żeby wyjść wtedy, kiedy jestem naprawdę gotowy. I pamiętajcie, że ta masa mięśniowa to jest jednak kulturystyka, bodybuilding, budowanie mięśni. To jednak chodzi o to, żeby te mięśnie mieć zbudowane. Tu nie chodzi o to, że mam się po prostu wyciąć, mam być chudym, nie wiem, lekkoatletą, tylko mam być kulturystą, mam wyglądać jak po prostu osoba, która ćwiczy sylwetkowo, a nie po prostu przy okazji zgubiła, że tak powiem, tkankę tłuszczową i to, co zostało, to, to jest. Więc to myślę, że jakby najważniejsza sprawa. Potem, jeżeli chodzi o, o przygotowanie już takie bezpośrednie, no to warto sobie dać odpowiednią ilość tygodni na przygotowanie tej formy startowej. Ja zawsze mówię tak, jeżeli nigdy tego nie robiliście, to lepiej dajcie sobie więcej czasu niż za mało. To, że ktoś będzie dwa, cztery tygodnie dłużej na masie, to wcale nie spowoduje, że tych mięśni zbuduje znacznie więcej. Natomiast dwa, cztery tygodnie na redukcji robi naprawdę wielką różnicę. Dlatego ja zawsze z takimi, można powiedzieć, moimi klientami, z którymi dopiero zaczynam albo robię pierwszy, pierwszy start, to raczej staram się, żeby te przygotowania trwały trochę dłużej. Daję sobie zawsze tam z trzy, nawet czasami cztery tygodnie więcej czasu na przygotowania niż u zawodników, których tam prowadzę dłużej i ich dobrze znam, jak, jak reagują na, na, na trening, na dietę, po to właśnie, żeby nie trzeba było robić potem jakichś dziwnych, gwałtownych ruchów, żeby można było ten proces prowadzić spokojnie i uzyskać taki efekt, jaki, jaki byśmy chcieli.
W ogóle ja uważam, że kiedy szykujemy się do pierwszego startu, to dobrze jest tą formę zrobić tak sobie wyznaczyć termin dwa tygodnie przed zawodami. Oczywiście to nie ma być pik formy, ale to według mnie powinna być taka forma, która później już nie wymaga żadnych skomplikowanych zabiegów typu, nie wiem, będę testował większe odwadnianie, żeby się bardziej naładować, bo wypłaszczyło mnie w tym, w, w, w tym ostatnim okresie. I myślę, że to jest taki błąd też większości osób, że one, tak jak powiedziałeś, do samego końca chcą utrzymać jak największą masę mięśniową, a potem mają zbyt mało czasu, żeby to zredukować. Chodzi mi tutaj o tłuszcz i przy okazji właśnie później takich dużych deficytów i nadmiernej ilości treningów po prostu się katabolizują i finalnie wychodzą na scenę tak naprawdę no, nie w stuprocentowej formie, tylko gdzieś tam zawsze czegoś trochę brakuje, a ta forma się pojawia albo wcześniej, albo później, nie? Także ja tutaj uważam, że jak szykujemy się do pierwszego startu, to dobrze jest tą formę zrobić szybciej, żeby później tylko ją dociągnąć do zawodów, ewentualnie jakieś takie delikatne korekty wprowadzić, które pozwolą nam osiągnąć ten pik właśnie w dniu zawodów, nie?
Dokładnie. Dokładnie. Słuchajcie, też na pewno nie wierzcie w to, że ostatni tydzień zrobi z Was z jakąś taką mega metamorfozę jakby nie do poznania. Już ten tydzień czy dwa tygodnie przed zawodami musicie bardzo dobrze wyglądać, a jakby ta manipulacja tą, tą wodą to jest tak naprawdę takie ostatnie postawienie, można powiedzieć, kropki nad i. I już trzeba wyglądać dobrze, żeby po prostu nie, nie zrypać tego do, że tak powiem, do końca. Jeżeli ktoś jest mega ulany tydzień przed zawodami, no to raczej nie zrobi super formy. I najczęściej jest to też, co jeżeli mówimy właśnie o młodych zawodnikach, o początkujących zawodnikach, że trochę źle oceniają, co jest tkanką tłuszczową, a co jest tą wodą podskórną. Wiadomo, że ta woda podskórna zejdzie, ale jeżeli się nie spaliło tłuszczu do końca, no to jakimś odwadnianiem, czy, czy jakąś manipulacją, nie wiem, wodą, sodem, czy, czy coś takiego, na pewno tej formy bardzo mocno nie poprawicie. Więc to, co trzeba na pewno, o co trzeba na pewno mocno zadbać, to o to, żeby przygotować się pod względem właśnie tej tkanki tłuszczowej, żeby się dopalić, że tak powiem, do tego czasu tydzień, dwa tygodnie przed zawodami, żeby można było...
Ale wiesz, tutaj, tutaj ja myślę, że największym jakby, największą bolączką tych młodych osób, młodych zawodników, zawodniczek jest przede wszystkim to, że słuchają bardzo doświadczonych zawodników, którzy oni mówią o swoich przygotowaniach, że na przykład a w ostatnim tygodniu zejdzie mi tyle i tyle wody, że tym się nie martwię, bo to woda. I tylko że ci doświadczeni właśnie mają ten, to zaplecze, gdzie wiedzą, jak już, ile razy się szykowali, jak ten proces jakby odwadniania i później ładowania, czy, czy w ogóle tej całej manipulacji wyglądał.
Tak, tak.
I to jest właśnie błędnie odbierane przez tych młodych adeptów i później oni też mówią, a to nie, to nie tłuszcz, to woda, to zejdzie w ostatnim tygodniu, nie? I to jest takie, rzucają to hasło tak naprawdę nie wiedząc w stu procentach o co chodzi, nie?
Tak, tak, tak. Dlatego też myślę, że, że warto mieć jakiegoś trenera. Wiecie, to jest też tak, że patrząc na siebie jesteśmy bardzo mało obiektywni, no, no bo wiadomo, że każdy postrzega siebie trochę jakby inaczej i tak naprawdę z, z dnia na dzień jakby to się zmienia. No ja, ja też wiem po sobie, jak ja kiedyś startowałem, że raz wstajesz, mówisz, że jest dobrze, na drugi dzień wstajesz, jest źle i tak dalej. I teraz jak masz jeszcze jakąś wiedzę, bo się naczytałeś czegoś w internecie albo ogólnie gdzieś tam posiadasz wiedzę na, na ten temat, no to zaczynasz mieć tysiące różnych pomysłów na to, co zrobić, żeby było lepiej. Natomiast jeżeli macie trenera, który potrafi takim chłodnym okiem spojrzeć, to on będzie wiedział lepiej, że może zróbmy tak albo tak, a nie, że dzisiaj zrobimy tak, a na drugi dzień zrobimy tak. Więc moim zdaniem warto mieć trenera, któremu się ufa, któremu się, jak powiem, oddaje i słuchamy, nie, nie, nie staramy się wprowadzać żadnych swoich kombinacji. Oczywiście idealnie byłoby mieć takiego trenera, z którym można porozmawiać i który też jakby od was jakby czerpie pewne pomysły, czyli to nie jest tak, że jakby trener tylko powie, tak, ma być taki koniec, ale on też powinien was, was słuchać i być, że tak powiem, skłonny do, do pewnych waszych y, takich jakby spostrzeżeń czy takich sugestii. Więc jeżeli coś komuś na przykład nie pasuje, y, to mówi temu trenerowi, że na przykład tego albo tego y, nie będzie, znaczy nie chce robić, bo mu to nie, nie leży i tak dalej, to ten trener powinien też wyciągnąć jakieś, jakieś tam, że tak powiem, sugestie i spróbować czegoś innego. Więc y, myślę, że to takie, taki jakby związek tego trenera z tym swoim zawodnikiem powinien być właśnie na zasadzie takiej bardziej, można powiedzieć, takiej partnerskiej, że można było pewne rzeczy dogadywać, ale pamiętajcie, że zawsze jakby tą główną, główne zdanie, końcowe zdanie ma zawsze trener, który bazuje i na swoim doświadczeniu, a wy ewentualnie możecie, nawet jeżeli jesteście za, zaawansowani, tacy, że tak powiem, wiedzą i tak dalej, możecie mu pewne rzeczy nadmienić, zasugerować, no ale wiadomo, że słuchajcie tego trenera, bo wtedy będzie zawsze najlepiej.
Dokładnie, słuchajcie, no i mam, myślę, że jeżeli chodzi o takie pierwsze przygotowanie do zawodów, to powiedzieliśmy Wam o wszystkich najważniejszych czynnikach, na które trzeba zwrócić uwagę. No i zapraszamy Was do tego, żebyście oczywiście mierzyli się i z zawodnikami na scenie, i z zawodniczkami, ale też żebyście mierzyli swoje siły na zamiary i realnie, obiektywnie oceniali swoje możliwości. A tymczasem żegnamy się z Wami. Prosimy oczywiście o subskrypcję kanału, lajka, łapkę w górę, co bądź i oczywiście o kolejne pytania pod naszymi materiałami, bo to one są inspiracją do właśnie naszych materiałów. Pozdro.